Ostatnio pojawiła się wielka aktualizacja przedziału topkowego, a wraz z nią ekspowisko na pustyni uległo zmianie. Więc generalnie to zwiększyli tam grupki i dodali nowe itemki do mobów, w tym i również sełpów, gdzie wcześniej nic z nich nie spadało. W związku z tym czuję się wręcz zobowiązany, żeby sprawdzić dla Was, ile uda mi się tam zarobić, biegając przez godzinę z błogiem sześćdziesiąt siedem procent. Zasady są takie same jak w poprzednim odcinku, ale to już pewnie wiecie, gdzie omawiałem nymfy, katakumby i macho. W skrócie to torby były puste w całości, oprócz czterech tepków na pustynię, no i czterech tepków do miasta, żeby jakoś te itemki sprzedawać. Jeżeli kamyki się zużyły, to po prostu szedłem do depozytu po nowe i myślę, że w ten sposób zaoszczędziłem trochę miejsca. Przechodząc do głównego wątku odcinka, to udało mi się tutaj zarobić sto osiemdziesiąt osiem milionów na samym sprzedawaniu itemków. No i do tego spadło dziewięć unikatów, co daje nam łączny wynik dwieście piętnaście milionów. I tutaj ciekawostka, warto to zaznaczyć, że w takim wypadku pustynia klasyfikuje się na ostatniej pozycji, biorąc pod uwagę nymfy, katakumby i macho, bo w każdym z tych trzech, które przed chwilą wymieniłem, to było po prostu więcej. Ogólnie to tylko siedem razy chodziłem sprzedawać itemki do miasta, więc pewnie jest tak mało ze względu na to, że jakby nie było, to moby są tutaj jednak trochę daleko od siebie. Zapełnienie wszystkich toreb zajęło mi sześć minut, więc też jest to dosyć dużo. Najmniej za jednym przejściem mm, zarobiłem dwadzieścia sześć milionów, a najwięcej lekko ponad trzydzieści milionów. Dodam, że spadają tutaj itemy z sełpów, które się ustakują do dziesięciu sztuk, więc warto pamiętać, że gdy je sprzedajemy, to trzeba je jakby rozdzielać na sztuki, na przykład po trzy, żeby nie tracić dodatkowej kasy. Fajnie, że pustynia została zmieniona, na pewno graczom, którzy ekspią topkę, będzie to uprzyjemni trochę grę, bo wcześniej oprócz expa to tam się nic nie zarabiało, a teraz zawsze jakiś tam pieniążek wpadnie do torby. No i nie zapominajmy, że teraz jest tam więcej mobów i większe grupki są do tego. W trakcie zarabiania czy ekspienia można znaleźć Herosa, młodego smoka, zbić pterozaura, czy też zbić Drakosełpa, żeby zlotać sobie jakąś tam maskotkę legendarną z takiego tam jajka. W dodatku na pustyni jest teraz stosunkowo mało osób, więc w sumie to fajne miejsce się z tego stało, bo nie wiem, z czego to wynika, czy mało osób po prostu wie o tej aktualizacji, czy nie mam pojęcia. Minusem jest to, że trzeba mieć tepki na pustynię, które można kupić w zakładce premium. Ale jak ktoś nie chce wydawać na margo swoich pieniążków, to może to być tepki na skały umarłych, które spadają z Herosa, lub chodzić z buta od ciemno-niebieskiego chalcebionu. Także tyle ode mnie w tym filmie. Jak będziecie chcieli, to może sprawdzę jeszcze inne miejsca, które mm, zostaną przez Was polecone. A teraz ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć, cześć!